Najbardziej nudnym spotkaniem, jakie jest organizowane w trakcie roku akademickiego na uczelni, dlatego że w sali gromadzi się około stu osób, które wychodzą i odbierają jakiś dokument z rąk, z rąk rektora albo z, w towarzystwie kanclerza, czy dyrektora instytutu, czy dziekana. Ale proszę Państwa, wydaje się, że jednak to spotkanie jest spotkaniem niezwykle ważnym. Ono przede wszystkim pozwala na to, ażeby uhonorować symbolicznie, choć konta Państwa też zostały w jakiś sposób zasilone, ale w tej formie uhonorować symbolicznie za te lata pracy, te dekady pracy, które Państwo na rzecz naszej uczelni poświęcili. Jest to też doskonała okazja do tego, żeby zobaczyć osoby z różnych jednostek i zorientować się, że nasza uczelnia, która zatrudnia ponad dwa i pół tysiąca pracowników, to jest duży organizm, który wymaga pracy naprawdę wielu, wielu ludzi na bardzo różnych stanowiskach, na bardzo różnych pozycjach do tego, żeby funkcjonować, do tego, żeby osiągać taką pozycję, jaką, jaką mamy. Do tego, ażeby nasza uczelnia była dobrze postrzegana, potrzebny jest wysoki poziom badań naukowych, potrzebna jest wysoka jakość kształcenia, ale potrzebna jest też ta praca, która służy, ażeby temu wszystkiemu stworzyć warunki. Warunki materialne i warunki formalno-prawne, a więc mamy zarówno pracowników z administracji, mamy pracowników inżynieryjnych, technicznych, mamy prawników, mamy specjalistów z różnych dziedzin, mamy osoby wykonujące naprawdę przeróżne, przeróżne prace i to jest też okazja do tego, żeby bardzo serdecznie podziękować. Ja mam okazję przynajmniej sto osób z dwóch i pół tysiąca w jednym miejscu mieć za jednym zamachem i zobaczyć, jaki jest procent tych, których jeszcze nie widziałem. Też sobie bardzo cenię to, że mam szansę rzeczywiście zobaczyć również niektóre osoby po raz pierwszy naprawdę i podziękować, podziękować za to, co Państwo dla tej uczelni, dla naszej uczelni, dla naszej alma mater zrobili. To tyle z głowy, bo dzisiaj nie mam nic do czytania, ale chyba istotniejsze przy takich spotkaniach jest to, żeby się spotkać, porozmawiać, zobaczyć i tak naprawdę poczuć to, że jesteśmy jedną rodziną S G G W, jedną grupą, która pracuje dla wspólnego celu, nie tylko żeby zarobić pieniądze i żeby utrzymać rodzinę, ale również dlatego, żeby mieć z tej pracy satysfakcję i tworzyć to wielkie dzieło, jakim jest Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie od lat prawie dwustu dziesięciu. Także bardzo, bardzo Państwu za to wszystko, co Państwo zrobili dla naszej uczelni, raz jeszcze dziękuję. A technicznie to spróbujemy zrobić to tak, że mamy kolejność jednostek w postaci instytutów, wydziałów, jednostek administracji. Kolejność wydziałów jest, instytutów jest też historyczna, więc spróbujemy sobie to zrobić jednostkami, a w obrębie jednostek od Od tych, którzy mają najniższy początek PESEL-a, skończywszy na, na, na osobach najmłodszych. Bardzo bym też prosił, żeby towarzyszyli mi przy wręczaniu tych podziękowań dyrektorzy instytutów czy dziekani. Także taki jest pomysł. No dobrze, to ja nie mam listy.
Zaczynamy? <laughs> Dzień dobry. W takim razie zapraszam dyrektora Instytutu Rolnictwa, doktora habilitowanego Łukasza Uzarowicza, profesora S G G W. Zapraszam z okazji trzydziestolecia panią doktor habilitowaną Ewę, Ewę Szarą. Zapraszam pana doktora habilitowanego Tomasza Sosulskiego, profesora S G G W z okazji trzydziestolecia. Zapraszam panią doktor inżynier Grażynę Mastalerczuk z okazji dwudziestolecia. Nie mamy dyrektora Instytutu Biologii i w jego imieniu zapraszam doktora habilitowanego Sławomira Jaworskiego, profesora S G G W. I z-, zapraszam panią Małgorzatę Dzięcioł z okazji czterdziestopięciolecia. Zapraszam pana doktora Wojciecha Kurka z okazji czterdziestolecia. Zapraszam pana doktora Łukasza Chachulskiego, trzydziestopięciolecie. Zapraszam panią doktor habilitowaną Ewę Górską, profesora S G G W, trzydziestopięciolecie. Zapraszam pana doktora inżyniera Mirosława Sobczaka, trzydziestopięciolecie. Teraz Instytut Medycyny Weterynaryjnej i zapraszam dyrektora profesora doktora habilitowanego Marcina Bańburę, który jest też jubilatem czterdzieści pięć lat.
Zapraszam pana profesora doktora habilitowanego Piotra Jurkę, trzydziestopięciolecie. Zapraszam pana lekarza weterynarii Cezarego Wawrykę, trzydziestopięciolecie. Zapraszam panią doktor habilitowaną Magdalenę Chłopecką-Słomińską, profesora S G G W, dwudziestopięciolecie. Zapraszam panią doktor habilitowaną Małgorzatę Sobczak-Filipiak, dwudziestopięciolecie. Zapraszam pana Macieja Truchel, dwudziestopięciolecie. Zapraszam panią doktor habilitowaną Joannę Pławińską-Czarnak, profesora S G G W, dwudziestolecie. Zapraszam pana profesora doktora habilitowanego Rafała Sapieżyńskiego, dwudziestolecie. Instytut Nauk Leśnych. Zapraszam dyrektora, doktora habilitowanego Romana Wójcika, profesora S G G W. Zapraszam panią profesor doktor habilitowaną Martę Aleksandrowicz-Trzcińską, czterdziestolecie. Zapraszam pana doktora inżyniera Jacka Zajączkowskiego, trzydziestopięciolecie. Zapraszam panią magister Ewę Kosel, trzydziestolecie. Zapraszam panią doktor habilitowaną Mirelę Tulik, profesora S G G W, dwudziestopięciolecie. Zapraszam pana doktora habilitowanego Michała Bracha, dwudziestopięciolecie. Zapraszam pana doktora Tomasza Olenderka, dwudziestopięciolecie.
Instytut Nauk Ogrodniczych. Zapraszam dyrektora Instytutu, doktora habilitowanego Dariusza Wrona, profesora S G G W. I zapraszam panią Hannę Załęską, czterdziestolecie. Pani magister inżynier Monika Małecka-Przybysz, dwudziestolecie. Pani doktor Ewa Puchalska, dwudziestolecie. Instytut Inżynierii Lądowej. Zapraszam dyrektora Instytutu, profesora doktora habilitowanego Eugeniusza Kodę, który również jest jubilatem i obchodzi czterdziestolecie. Zapraszam pana doktora inżyniera Janusza Urbańskiego, dwudziestopięciolecie. Instytut Inżynierii Środowiska. Zapraszam profesora doktora habilitowanego Janusza Kubraka. E, zapraszam e, pana magistra inżyniera Jacka Gładeckiego, trzydziestolecie. Zapraszam panią magister inżynier Dorotę Mitrowską, dwudziestolecie. Instytut Nauk Drzewnych i Meblarstwa. Zapraszam dyrektora Instytutu doktora habilitowanego Pawła Kozakiewicza, profesora S G G W. Zapraszam panią profesor doktor habilitowaną Ewę Dobrowolską, trzydziestopięciolecie. Zapraszam pana magistra inżyniera Sławomira Mundera, dwudziestopięciolecie.
Instytut Nauk o Zwierzętach. Zapraszam panią dyrektor, doktor habilitowaną Kamilę Pupal, profesora S G G W. Zapraszam panią doktor habilitowaną Martynę Batorską, czterdziestolecie. Zapraszam panią profesor doktor habilitowaną Justynę Więcek, trzydziestolecie. Zapraszam panią doktor Danutę Dzierżanowską-Góryń, trzydziestolecie. Instytut Ekonomii i Finansów. Zapraszam dyrektora, doktora habilitowanego Macie-, Mariusza Maciejczaka, profesora S G G W. Zapraszam panią profesor doktor habilitowaną Krystynę Krzyżanowską, czterdziestolecie. Pani doktor habilitowana Hanna Dudek, profesor S G G W, trzydziestopięciolecie. Pani doktor Anna Grądkowska, trzydziestopięciolecie. Pan doktor inżynier Tomasz Klusek, trzydziestolecie. Pan doktor habilitowany Robert Pietrzykowski, trzydziestolecie. Pan doktor habilitowany Tomasz Siudek, profesor S G G W, trzydziestolecie. Pani doktor inżynier Anna Milewska, dwudziestolecie. Pani doktor Luiza Ochnio, dwudziestolecie. Pani doktor Alicja Stolarska, dwudziestolecie. Instytut Zarządzania. Zapraszam panią dyrektor profesor doktor habilitowaną Joannę Paliszkiewicz. Pani profesor doktor habilitowana Irena Ozimek, trzydziestopięciolecie.
Pani doktor habilitowana Hanna Górska-Wersewicz, profesor S G G W, trzydziestolecie. Instytut Nauk o Żywności. Zapraszam dyrektora, profesora doktora habilitowanego Mirosława Słowińskiego, który również jest jubilatem i obchodzi czterdziestolecie pracy na S G G W. Zapraszam panią doktor Beatę Just-Prochocką, czterdziestopięciolecie. Zapraszam panią profesor, profesor doktor habilitowaną Dorotę Witrową-Reichert, czterdziestolecie. Zapraszam panią doktor habilitowaną Edytę Lipińską, trzydziestolecie. Zapraszam pana doktora habilitowanego Lecha Adamczaka, trzydziestolecie. Zapraszam panią magister inżynier Małgorzatę Kornatowską, trzydziestolecie. Zapraszam panią doktor habilitowaną Dorotę Pietrzak, trzydziestolecie. Zapraszam panią Grażynę Nowak, trzydziestolecie. Zapraszam panią doktor habilitowaną Agatę Górską, profesora S G G W, dwudziestopięciolecie. Zapa-, zapraszam panią doktor habilitowaną Małgorzatę Ziarno, profesor S G G W, dwudziestopięciolecie. Zapraszam panią doktor habilitowaną Elżbietę Hać-Szymańczuk, profesora S G G W, dwudziestolecie. Zapraszam pana magistra Mariusza Wojnowskiego, dwudziestolecie. Instytut Nauk o Żywieniu Człowieka. Zapraszam panią dyrektor, profesor doktor habilitowaną Krystynę Gutkowską, która również jest jubilatką i obchodzi czterdziestopięciolecie pracy na S G G W.
Zapraszam panią Henrykę Bieniek, czterdziestolecie pracy. Pani doktor, pan doktor habilitowany Andrzej Półtorek, profesor S G G W, trzydziestolecie. Zapraszam pani doktor habilitowana Magdalena Wójcik, profesor S G G W, dwudziestolecie. Instytut Inżynierii Mechanicznej. Zapraszam dyrektora, doktora habilitowanego Tomasza Nurka, profesora S G G W. Zapraszam panią Halinę Gugałę, czterdziestopięciolecie. Zapraszam, e, pana doktora inżyniera Janusza Czekalskiego, czterdziestolecie. Zapraszam pana profesora doktora habilitowanego Jędrzeja Trajera, czterdziestolecie. Zapraszam pana doktora habilitowanego Michała Sypułę, trzydziestopięciolecie. Zapraszam panią doktor inżynier Ewę Golisz, trzydziestolecie. Zapraszam pana doktora habilitowanego Krzysztofa Górnickiego, profesora S G G W, trzydziestolecie. Zapraszam pana doktora habilitowanego Adama Maciaka, trzydziestolecie. Instytut Nauk Socjologicznych i Pedagogiki. Zapraszam panią dyrektor, doktor habilitowaną Joannę Wleżałek, profesora S G G W. Zapraszam panią doktor Małgorzatę Herudzińską, dwudziestolecie. Zapraszam pana doktora Tomasza Herudzińskiego, dwudziestolecie. Zapraszam pana doktora Michała Węsierskiego, dwudziestolecie. Instytut Informatyki Technicznej. Zapraszam dyrektora, doktora habilitowanego Ryszarda Kozera, profesora S G G W. Zapraszam pana doktora Marcina Dudzińskiego, dwudziestolecie.
Zapraszam pana doktora habilitowanego Konrada Furmańczyka, profesora S G G W, dwudziestolecie. Zapraszam pana doktora Pawła Jankowskiego, dwudziestolecie. A teraz pracownik Centrum Medycyny Translacyjnej. Poproszę dyrektora o wręczenie jubileuszu. Jest to czterdziestolecie dla pana profesora doktora habilitowanego Romualda Zabielskiego. Zapraszam panią magister Urszulę Kosakowską, kierownika Studium Praktycznej Nauki Języków Obcych, o wręczenie jubileuszu pani magister Halinie Kozłowskiej, trzydziestopięciolecie. Zapraszam pana dziekana profesora doktora habilitowanego Marcina Filipeckiego, dziekana Wydziału Biologii i Biotechnologii, o wręczenie jubileuszu z okazji dwudziestolecia pani Agnieszce Borczuch. Poproszę rektora o wręczenie jubileuszu dwudziestopięciolecia pani doktor Natalii Dziekan. Zapraszam dziekana Wydziału Hodowli, Bioinżynierii i Ochrony, pani, pani profesor doktor habilitowana Justyna Więcek o wręczenie trzydziestopięciolecia pani magister inżynier Renacie Korzyńskiej-Nowak. A teraz w imieniu kanclerza zapraszam zastępcę kanclerza, pana Wojciecha Motelskiego, dyrektora ekonomicznego, o wręczenie jubileuszy pracownikom administracji centralnej. Zapraszam panią magister Elżbietę Tryjarską, trzydziestopięciolecie. Pani Urszula Basińska, trzydziestopięciolecie. Pan Jerzy Malesa, trzydziestopięciolecie.
Pani Ewa Cieplak, trzydziestolecie. Pani magister inżynier Małgorzata Trzak, trzydziestolecie. Pan Mirosław Nozderka, dwudziestopięciolecie. Pani Agnieszka Świętochowska, dwudziestopięciolecie. Pan Robert Cichocki, dwudziestolecie. Pan Adam Dobrowolski, dwudziestolecie. Pani Aneta Fiutkowska, dwudziestolecie. Pani doktor inżynier Ewelina Grzegorzewicz, dwudziestolecie. Pani magister Dorota Olkowska-Oleksiak, dwudziestolecie. Pan Radosław Ryński, dwudziestolecie. Pan Michał Sarwa, dwudziestolecie. Pani Bożena Załuska, dwudziestolecie. Pani magister inżynier Agnieszka Zdziechowicz, dwudziestolecie. I to koniec jubileuszu na dziś. Co?
Wspólna foto na scenie.
E, a propos.
Zapraszamy Państwa serdecznie na, na koniec uroczystości, na wspólną fotografię z panem rektorem na scenie tutaj. Ewentualnie poszczególne jednostki, gdyby chciały zdjęcie, też prosimy się zgłosić, będziemy upamiętniać to wydarzenie.
Dziękuję, Szanowni Państwo. Raz jeszcze bardzo dziękuję. Natomiast no, dzisiejszy dzień też dla mnie, tak jak powiedziałem na początku, jest bardzo szczególny, bo tak jest mała grupa osób, które widziałem po raz pierwszy. To jest bardzo dobrze.
Jest spora grupa osób, którą trudno jest rozpoznać, bo na co dzień no, na przykład no nie, nie chodzą w krawatach, garniturach i tak dalej. To też jest ciekawe doświadczenie. Natomiast jest też duża grupa osób, którą znam dobrze z podpisów, z, z E Z D, z zatwierdzeń dokumentów, z różnego rodzaju działalności administracyjnej. Natomiast z twarzami dużo trudniej się czasami te, te osoby utożsamić, dlatego tym bardziej bardzo się cieszę, że nazwisko znam doskonale, codziennie widzę, tak, a twarz no, jest w innym budynku, więc rzadko się widzimy, także naprawdę dla mnie jest to bardzo, bardzo ważne i sympatyczne wydarzenie. Mam nadzieję, że Państwo też, tak jak mówię, mimo że to tak wygląda mechanicznie, nie jest to dla Państwa takie zupełnie, zupełnie bez znaczenia. Także raz jeszcze bardzo serdecznie dziękuję i co prawda nie śniadanie, nie obiad, nie lunch, ale przynajmniej herbata, kawa. Zapraszam tutaj do, do podcieni, tak? Do tej bocznej części i też istotną, istotną rolą takich spotkań jest to, żeby też się spotkać, porozmawiać. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Bardzo dziękuję.